Trochę mało.
Dam radę. Zawsze można wylizać.
Poważnie? Poważnie.
Cześć, koziaku. Cii. Ja wiem, że mnie nie widać, ale spróbuj nas nie wydać.
Która godzina? Kotek chce nagrodę? Dobry kot.
Cicho. Czekaj, weź lampę. Tato ma twardy sen.
Na szczęście tupiesz jak jakiś grubas.
Wcale, że nieprawda. Przestań.
Cii, obudzisz całą szkołę.
Przepraszam. I bingo! Zgrywus.
Widzisz go?
Pewnie siedzi w szafie rzeczy skonfiskowanych.
Czyli gdzie?
Kryje się za jakimiś tajnymi drzwiami, ale zaraz się znajdą. I proszę bardzo. Robi wrażenie, co nie?
Zgrywus, kochany mój, stęskniłam się.
Dobra, małpa jest, uciekamy.
Czekaj, czekaj, jakie fajowe rzeczy. Magiczne fajerwerki napiszą ci na niebie, co tylko chcesz.
Daj spokój, nie mamy czasu.
Ile dziwnych eliksirów i o ja ci kręcę. Krzesła pułapki.
To ty czy nie ty?
Nie. Nie mogę otworzyć.
Daj, ja spróbuję.
No pięknie, ktoś nas zamknął.
Fantastycznie, i co teraz, co?
W sumie można spalić drzwi.
W życiu za duże ryzyko.
Pewnie masz rację. No nic, miło było cię poznać.
Czekaj, coś jest nie tak. Nie mów, że zaklęcie przestaje działać.
Aha, w samą porę. No to co, jak myślisz, gdzie cię poślą?
Pewnie do jakiejś normalnej szkoły.
Jak to? Co to znaczy?
No do normalnej, tam gdzie się nie uczy magii.
Ale po co? Czemu tak?
Bo w mojej rodzinie nie ma czarodziei.
O nie, nie mów, że to twoja wymarzona szkoła.
Trochę, ale wzięli mnie tylko na próbę.
Mówiłaś. Głupio mi, że przeze mnie wylecisz.
Trudno.